Witam Was w kolejnej części zbudowy czołgu T siedemdziesiąt dwa. Dzisiaj wypełnimy szkielet styrodurem. Mam tutaj przygotowane takie kawałki, a do cięcia użyję noża termicznego. Ale najpierw zbudujemy szkielet wieży czołgu. Szkielet jest laserowo wycinany w tekturze. Wystarczy odciąć poszczególne części z arkusza. Gotowe elementy. Teraz wystarczy złożyć wszystko w jedną całość. Ostatnie poprawki i szkielet odkładam do wyschnięcia kleju. Następnie wykonam obrotową podstawę wieży. Najpierw formuję pasek papieru i sklejam go ze sobą. Następnie do środka wklejam tekturową wręgę. Za to w drugiej wrędze robię otwór. Ułatwi mi to ustawienie, gdybym czasem ją zbyt głęboko wepchnął. Podstawa wieży gotowa. Klej wyschnął, więc można wypełnić wieżę styrodurem. Powiem Wam, że nigdy nie stosowałem tej techniki i pierwszy raz wypełniam szkielet tym materiałem. Przerwy między wręgami mają tą samą szerokość. Ułatwi to sprawę, tnąc styrodur na jednakowe paski.
Nadmiar materiału odetnę i następnie zamontuję z drugiej strony wieży. Brakuje jeszcze trochę na górze, dosztukuję to z cieńszego kawałka styroduru. Następnie przyklejam wszystko klejem do papieru. Kleje typu butapren nie nadają się do klejenia styropianu, dosłownie go zjadają. Na razie niezbyt ładnie to wygląda, ale gdy dotniemy i oszlifujemy styropian, wieża nabierze kształtu. Teraz użyję nóż do styropianu, który pokazywałem Wam na początku filmu. Wyrównuję powierzchnię, szlifując ją. Doklejam brakujące kawałki, tak żeby wypełnić cały szkielet. Szkielet wypełniony, pora go teraz obkleić. Kilka otworów trzeba wyciąć po sklejeniu. Dzięki wypełnieniu ze styropianu nic nam się nie zapadnie podczas cięcia.
Formuję papier na trzonku skalpela. Teraz uformuję obłe kształty tego elementu. Do formowania używam gumki do mazania i kulki. Wyrównuję łączenia papieru, delikatnie je szlifując. Później położę na to dwie warstwy podkładu w sprayu. Pora wyciąć otwory. A dzięki temu, że pod spodem jest styropian, nic nam się nie zapada.
Teraz wyrównam te odstające resztki styropianu. Do tego celu użyję końcówki do grawerowania. Podsumowując, wieża jest solidnie wzmocniona. A czy wy używacie styroduru w swoich modelach? Napiszcie w komentarzu. Pozdrawiam, szwagier.